Dzień dobry, witam ze sklepu C D N w Katowicach, Aleja Korfantego dwa. Na początek powtórzę pewne informacje, które są przydatne dla osób, e, które pierwszy raz oglądają nasze filmiki. Jesteśmy sklepem stacjonarnym, mieścimy się w Katowicach, Aleja Korfantego dwa. Oprócz tego prowadzimy sklep internetowy pod domeną w w w kropka sklep c d n kropka p l. Prezentujemy w ofercie swojej mamy przede wszystkim odzież dla osób dojrzałych, e, w różnych rozmiarach praktycznie od trzydziestu sześciu do pięćdziesięciu sześciu. E, Większe rozmiary niestety na razie nie mamy, chociaż będziemy się starali, być może coś nam się uda zdobyć. Nie jest to łatwo o, o te duże rozmiary, to tak na usprawiedliwienie, e, no ale będziemy podejmowali próbę, może akurat skuteczną. E, Na filmikach prezentujemy rzeczy, które mamy w swojej ofercie w danym momencie w sklepie, e, które można zakupić zarówno w sklepie stacjonarnym, jak i w sklepie internetowym. E, Dla porównania ja mam w biuście sto dwanaście centymetrów, w biodrach sto dwadzieścia dwa centymetry, noszę rozmiar pomiędzy czterdzieści osiem a pięćdziesiąt. Pani Renatka, która mnie wspomaga, nosi rozmiar pomiędzy czterdzieści dwa i czterdzieści cztery. E, Jest wyższa, e, bo ma sto siedemdziesiąt dwa centymetry, e, ja natomiast mam sto sześćdziesiąt dwa centymetry. E, I zaczniemy od prezentacji rzeczy, które ma na sobie pani Renata. E, Pani Renatka ma, e, zaczniemy od góry, na sobie żakiet Anna, to jest marki Kaskada w kolorze czarnym. Jest to taki prościutki, pudełkowy żakiecik, który nam się świetnie sprawdzi do różnego rodzaju stylizacji, bo on zarówno do stylizacji biurowych, jak i takich bardziej wizytowych. E, Żakiet posiada imitację kieszonek, e, jest bez podszeweczki, ale, e, i z tkaninki, która imituje skórkę. E, Przepięknie się układa na sylwetce. Jest to takie, e, dyżurna rzecz, którą warto mieć w szafie, bo ona właśnie bardzo przydatna.
Bardzo przydatna.
Tutaj też ten, e, dekolt okrągły typu Chanel, on bardzo ładnie właśnie, e, określa, e, całość, także jest to naprawdę, Fajna propozycja.
On nie jest zapinany.
Nie jest zapinany, tak, właśnie o to chodzi, że on, ale dzięki temu, że nie zapinamy, to też optycznie wyszczuplamy sylwetkę, bo tu jest ta część, która właśnie powoduje, że sylwetka wydaje się szczuplejsza.
Mhm. Mhm. Zdecydowanie.
Można oczywiście zastosować na przykład jakieś tu zapięcie. Są panie, które wolą tu pod biustem mieć zapinane, hafteczka czy e, brosza jakaś, e, coś, co spowoduje, że będziemy, bo to jest dla nas, my musimy się w tym dobrze czuć.
Mhm. Jakaś hafteczka mała. Tak.
I w związku z tym tutaj jest zostawiona pewna dowolność. Mówiłam cenę żakietu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, kod produktu to jest zero osiemdziesiąt osiem łamane zero zero sześćset osiemdziesiąt dwa i żakiety są szyte od trzydziestego szóstego rozmiaru do pięćdziesiątego czwartego. Także panie naprawdę również te w większych wymiarach, one zdecydowanie są w stanie u nas otrzymać rzeczy, w których będą się czuły dobrze. Kolejną rzeczą, którą teraz prezentujemy, jest to sukienka zielona marki Dagon o kodzie produktu sto dwadzieścia dwa łamane trzydzieści trzy czterdzieści dwa. Cena sukienki to jest czterysta czterdzieści dziewięć złotych i skład to mamy osiemdziesiąt sześć poliester, osiem procent elastan i sześć procent włókno metaliczne. Sukienka posiada podszewkę, podszewka ma dziewięćdziesiąt osiem poliester i dwa procent elastanu. Rozmiary dostępne to jest od trzydziestu ośmiu do czterdziestu ośmiu. Tutaj na zas-, zasługuje na podkreślenie nie tylko piękny kształt, piękne cięcia, które określają właśnie nam linię sylwetki, ale również i tkanina, która w swoim składzie ma takie delikatne, jak gdyby niteczki srebrne, które one przy załamaniach, przy ruchu pracują.
Mhm. Widać to przy załamaniach. Mhm.
Wzór w okolicach szyi też ładnie modeluje sylwetkę, wygląda szalenie twarzowo.
Te zaszewki plus to cieniowanie tutaj daje niesamowity efekt.
Tak, właśnie o to chodzi. Dół jest potem całkiem prościutki, gładki.
Mhm. Mhm.
No i do tego...
Bardzo, bardzo podkreśla talię.
Tak, tak, bo na tym to polega właśnie, bo to jest też, co jest istotne, że cięcia nie są tu na wysokości pępka, tylko one są odrobinę wyżej, bo dzięki temu wzrok nam się zatrzymuje na tej najszczuplejszej części sylwetki a nie tu, gdzie mamy zazwyczaj zdecydowanie więcej.
Bardzo. Mhm. Mhm. Tak.
Tutaj dodatkowo rękawek typu skrzydełko, czyli malutki, kryjący główkę ramienia, ale dzięki temu bardzo zgrabne. I proszę się odwrócić jeszcze. Fajne jest też to pęknięcie w kształcie łezki takiej większej tutaj na pleckach. Cięcia, zameczek kryty, dodatkowo rozporek ułatwiający poruszanie się. W związku z tym jest nie tylko piękna, ale i praktyczna.
Mhm.
Ja natomiast na sobie mam sukienkę marki Veramoni o kodzie produktu sto dwadzieścia jeden łamane szesnaście zero czternaście w cenie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sukienka uszyta jest z tkaniny sto procent rajon, czyli jest to sztuczny jedwab, podszewkę dziewięćdziesiąt osiem poliester i dwa procent elastanu. Sukieneczki szyte są od trzydziestego ósmego do czterdziestego ósmego rozmiaru. Ja na sobie mam rozmiar czterdzieści sześć. Rękaw długi, ale oczywiście jest możliwość go troszkę sobie podciągnąć. Zapinany na guziczek. Sukienka ma troszkę charakter taki boho, bo jest unikatowa ze względu na układ wzorów w tkaninie, plus do tego właśnie w tunelu jest wprowadzony paseczek podkreślający talię. Jest to też taka uniwersalna sukienka na różne okazje, gdy panie nie chcą być tak bardzo wizytowe, a po prostu chcą, mają swój taki określony styl. Świetna sukienka, pięknie się prezentująca, posiadająca pod spodem osobną haleczkę, w związku z tym też jest łatwa w ubieraniu. Oczywiście ten dekolt można sobie powiększyć. Już momencik, rozepnę troszkę guziczki, bo wtedy właśnie wychodzi nam bardziej ta podszeweczka i to sprawia wrażenie, że pod spodem jest bluzeczka, co też świetnie się prezentuje i dodaje takiego pazurka. Jest to rzecz, która naprawdę jest godna polecenia dla osób, które lubią mieć rzeczy charakterystyczne i się wyróżniać. Uważam, że ta sukienka właśnie spełnia wszystkie te role, no i dodatkowo jest szalenie i wygodna, i praktyczna.
I teraz kolejna sukienka, którą chcemy Państwu się pochwalić.
Mhm.
Przepiękna sukienka Pozy, marki Poza. Sukienka nazywa się Vera, jest w kolorze beżowo-złotym. Cena sukienki to siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kod produktu zero sześćdziesiąt jeden łamane siedemnaście dwadzieścia pięć. Sukienka składa się z siedemdziesiąt procent wiskozy, trzydzieści procent poliester. Posiada podszewkę sto procent wiskozy i rozmiarówka od czterdzieści do czterdzieści osiem.
Podszewka jest złota i, i...
Tak, podszewka jest złota satynowa, a warstwa wierzchnia składa się z takiej delikatnej siateczki, która jest dodatkowo plisowana.
Mhm.
Jest to świetne rozwiązanie. Góra natomiast sukienki jest z pięknie haftowanej złotej koronki. Rękawek transparentny, też z dodatkowym haftem. Całość podkreślona złotą, złotym paskiem. Wszystko takie szalenie stonowane, ale bardzo eleganckie i takie, takie, że w takiej sukience możemy wyjść na wiele, wiele okazji. Jest to klasyka w takim najlepszym wydaniu.
Mhm.
Zresztą takie rzeczy właśnie najbardziej lubimy, żeby mieć rzeczy jednak nie tylko na jedno wyjście, nie tylko takie modowe, że tu i teraz, a później to e, wręcz e, zęby bolą, jak się na to patrzy, tylko elegancja jest, e, styl, mówię tak, mody przemijają, ale styl pozostaje.
No, śliczna jest. No.
I to jest właśnie z grupy takich sukieneczek.
Bardzo piękna suknia.
No i kolejna nasza propozycja jest to sukienka Romina w kolorze ekri połączonym ze srebrem marki Semper o kodzie produktu zero jedenaście łamane dwieście trzydzieści dwieście siedemdziesiąt trzy czterysta dziesięć. Cena sukienki to trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. E, Rozmiarówka od trzydziestu ośmiu do pięćdziesięciu. Skład to jest dziewięćdziesiąt procent poliester, dziesięć procent elastan. Sukieneczka posiada podszewkę e, uszytą z czterdziestu dziewięciu procent acetatu, czterdzieści jeden procent poliester i dziesięć procent elastanu. E, Skład tkaniny, tak jak widać, tu jest bardzo dużo elastanu, gwarantuje niesamowity komfort użytkowania, swobodę, miękkość, bo to się pięknie wszystko układa.
Mhm.
Pani Renata na sobie ma rozmiar chyba czterdzieści dwa, ale zaraz sprawdzimy. Tak, czterdzieści dwa.
I tak jak widać, jest to idealny rozmiar. Tu też na uwagę zasługuje podkreślenie nie talii, ale właśnie tej najszczuplejszej części sylwetki, rękawek lekko opadający, kimonko zakończone delikatną falbanką.
Mhm.
Całość niby prosta, ale taka ujmująca i szalenie elegancka.
Bardzo wdzięczna.
No. To są rzeczy, zresztą marka Semper słynie z tego, że stara się szyć rzeczy właśnie w takim świetnym gatunku, takie przemyślane wzorniczo i są to rzeczy, z których, które klientki naprawdę zadowolone noszą bardzo długo, bo są to świetne gatunkowo. Cena, przypomnę, trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, rozmiarówka od trzydziestu ośmiu do pięćdziesięciu. I na tym zakończymy tą krótką prezentację. Oczywiście zapraszamy na kolejne. Będziemy starali się sukcesywnie pokazywać kolejne rzeczy dostępne w naszym butiku. W każdej chwili można do nas zadzwonić, dopytać szczegóły. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka sklep c d n kropka p l. A najważniejsze, zapraszamy przede wszystkim tutaj do sklepu, gdzie w każdej chwili doradzimy, pomożemy. Klient łatwiej jest nieraz na miejscu dobrać coś bezpośrednio dla siebie. Przypominam również klientom, którzy nie wiedzą, że parking pod naszym sklepem jest dla klientów sklepu bezpłatny, bo panie często sygnalizują, że w centrum Katowic jest ciężko gdziekolwiek zaparkować. Jesteśmy faktycznie w tej komfortowej sytuacji, że parking dla klientów na czas pobytu w sklepie mamy bezpłatny. W związku z tym serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że się zobaczymy i ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję.